Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam. Dziś już taki wczesny wieczór, poniedziałek drugiego tygodnia wielkanocnego. W dzisiejszej Ewangelii <clears throat> Pan Jezus zaprasza nas do tego, byśmy byli świadkami. Jezus posyła apostołów, by głosili Ewangelię, by byli Jego świadkami. I mówi, kto uwierzy, przyjmie chrzest, ten będzie zbawiony, kto nie uwierzy, będzie potępiony. I dla mnie jest to takie wezwanie, że Pan Jezus mówi, twoim zadaniem jako mojego ucznia, jako chrześcijanina jest iść i głosić. Iść i głosić Ewangelię swoim życiem, a jak mówił święty Franciszek, jeśli trzeba, to też słowami. Głosić Ewangelię. Natomiast owoce zasianego ziarna w sercach ludzi zostawić Panu Jezusowi, zostawić Panu Bogu. Pan Bóg jest cierpliwy. Pan Bóg dla każdego ma wyznaczony czas i każdemu daje wzrost tego ziarna w odpowiednim czasie. I być może my nie zobaczymy owoców naszego ewangelizowania, naszego świadczenia o Chrystusie. To nie jest najistotniejsze. Najistotniejsze jest to, by ziarno zostało zasiane, byśmy szli i głosili, byśmy byli świadkami Chrystusa. Ale być świadkiem Chrystusa to być autentycznym, prawdziwym, to żyć swoją tożsamością chrześcijanina, to kochać tą tożsamość chrześcijanina. Tylko wtedy, kiedy będę kochała to, kim jestem, wtedy mogę być świadkiem. Wtedy mogę być świadkiem Chrystusa. Jeśli kocham to, że jestem chrześcijaninem, jeśli kocham to, że jestem katolikiem, to moje życie będzie autentyczne, a moje autentyczne życie będzie świadectwem Chrystusa i to Chrystusa zmartwychwstałego. Takiej gorliwości w głoszeniu życiem Chrystusa życzę Wam i sobie. Pozdrawiam serdecznie.